Witam tutaj na orężu, tutaj podejmuję się czelendżu. Kiedy tu systematyka wjeżdża, tutaj nikt mi nie podjeżdża. Kręcę się na karuzeli, moje serce się weseli. Obok jest tu prezes Linda, leci już do góry winda. Winda do lepszej popularności i sławy. Rap jest zawsze dla zabawy, czasem też jest dla innych rzeczy, by uwolnić się od smutku, by zatopić się i działać w tym, co się lubi, i tym można się pochlubić. Jak ty mordo się pochlubisz, no to wtedy jesteś dumny i pochwali cię Paweł Zagumny. Słynny siatkarz, grał w reprezentacji Polski. To jest tutaj rap, podbija miasta i podbija wioski i też miejsca mało zaludnione. Rap jest teraz sportem narodowym, wbij sobie teraz to do głowy, ziom, bo teraz hip-hop jest na pierwszym miejscu, rock jest na dalszych miejscach. No może ktoś tam słucha Sanah, która odpala szampana i śpiewa dziś do rana w każdej radiostacji. Niektórych to wkurza i dostają silnej frustracji, bo Sanah na pierwszym miejscu i raperzy. Gdzie jest ta dawna muzyka? Okej, okej, ja nie wnikam. Czasy przecież przemijają, bo progres polega na zmianach i taka jest systematyka ustalana. Tak musi być. Ktoś się zmienia, ktoś przychodzi, ktoś odchodzi, a pocałunek śmierci zawsze bywa bardzo srogi, ale spoko, bo tak i się wszystko zmienia. W przyszłości może inaczej wyglądać nasza ziemia i nie być tak dobrze. Na kilogram plastiku i miliardy plastiku w rzekach. Oj, oj, czas ucieka, no niestety, tak się dzieje. Nie mam tutaj za wesoło, ale czasem jednak mam. Gdy nie patrzę na ten świat i nagrywam tutaj rap, wtedy jest dużo, dużo lepiej. Lub jak kupię sobie piwko w sklepie albo jakieś chipsy. Elo.